Inny termin, więc zobaczymy ją w przyszłości. Prosimy was o zajęcie miejsc, prosimy was o przygotowanie sobie jakiegoś ciepłego napoju, z którym zasiądziecie przed dowolnym odbiornikiem, ponieważ będzie się działo.
Czekaj, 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 stary. Poczekaj, kurwa. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O kurwa, co ja kliknąłem, ty?
Na początku wiadomość nie najlepsza, mianowicie y, jeśli chodzi o walkę Japczan-Holak, ze względu na kontuzję Holaka zostanie ona przełożona na inny termin, więc zobaczymy ją w przyszłości.
O kurwa.
To jest ta, y, to jest ta wiadomość nie najlepsza, no ale oczywiście Clout M M A zawsze zaskakuje, Clout M M A zawsze dowozi, Clout M M A zawsze ma asa w rękawie. Panie i panowie, to będzie najprawdopodobniej najgłośniejsza walka w historii Freak Fightów. Zestawienie tak szalone, że sam nie wiem, co mogę o nim powiedzieć i nie wiem, jak je zapowiedzieć.
O kurwa, nie, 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 nie.
Już jutro będzie program, w którym spotkają się. Ale zanim to nastąpi, przywitajcie je po raz pierwszy. Panie i panowie, pierwszą zawodniczką będzie
Nie. Nie.
Gosia Margaret
Nie. Nie, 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 nie.
Magikal!
Ja pierdolę! O cię chuj! Chuju złoty, kurwa, najświętszy! Co tu się wydarzyło? O ja pierdolę!
A, a jej rywalką w tym absolutnie powalonym zestawieniu będzie
Nie, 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 nie. Nie. Nie.
Nikola Nikita!
Nie. Ja pierdolę, o cię chuj! O cię chuj! <laughs> O kurwa!
Drogie panie, mam wrażenie, że to jest jakiś Matrix, ale tak to się wydarzy. Mama Daniela Magikala będzie się tłukła z jego byłą dziewczyną. Gosiu, pani Gosiu, Margaret, no kobieta wielu imion, zobaczymy, czy także wielu talentów w klatce. Powiedz, co sprawiło, że jesteś tutaj z nami, że będziesz się biła z Nikitą?
Ona bardzo dobrze wie.
Nikita, pierwszy pojedynek z Moniką Laskowską, pokazałaś się tam z bardzo dobrej strony, nie udało się wygrać, ale ten pojedynek będzie chyba najbardziej osobistym w twoim życiu. No i chciałem zapytać, jak się czujesz z tym, że będziesz miała szansę bić się z mamą twojego byłego chłopaka?
Szczerze, czuję się zajebiście, nie zależy mi na wygranej, nie zależy mi na przegranej. Po prostu
Nie, kurwa, ty, ja pierdolę, ty, moim, moim marzeniem jest poglądać ten program, kurwa, tam one łącznie, one łącznie, kurwa, nie będą, ich I Q łącznie nie będzie przekraczać B M I jednej z nich, a one są chude.
załatwimy wszystko w oktagonie, jak się klatka zamknie, to już przydupa z pani Małgosi nie będzie się chował pod jej kiecą.
Panie i panowie, ja wiem, że wy przecieracie oczy ze zdumienia, czy to się dzieje, tak to się dzieje. Teraz zrobimy face to face'a, jutro będzie program, bądźcie z nami o godzinie dwudziestej, a już w tym momencie face to face Nikita kontra Gosia!
Oj, to się źle skończy, kurwa, to jakby wiesz, to się, to się źle skończy, to, to ja nie wiem, ty. Oj, to się, to jest, to jest śmieszne, ale to kurwa jest niebezpieczne, ty. No.
Dziękujemy serdecznie, brawa dla zawodniczek. I myślę, że brawa dla Clout M M A za taką walkę. Zobaczymy, kto w sobotę będzie śpiewał Maju Maj. Dziękujemy serdecznie drogim paniom, dziękujemy, dziękujemy. Widzimy się jutro podczas programu. Wielkie brawa, tak.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, nadmienić jedną rzecz. My w tym, my mieliśmy w, w kontrakcie w Fejmie, nie wiem jak jest tutaj, a mianowicie, że y, organizator, czyli Fame w tym wypadku Cloud, w ich wypadku Cloud, y, może nie musi, wiadomo, ale może przebadać zawodnika przed walką na, mm, na tle alkoholu i narkotyków. Ja życzę im, żeby kurwa nie mieli tego, nie, żeby nie byli zmuszeni do takich ten, bo jakby walki nie będzie. No. Ona ma grzybicę, to znaczy? Jaką grzybicę?
No i w tym momencie jesteśmy już gotowi.